Cześć kochani! Leniwe wakacje? Nie, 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 nie z waszą Karoliną. Jedna, druga książka i już. Dzisiaj mamy Julkę i Emę. Razem ćwiczymy z książkami. Uwaga! Stoimy na szerokości bioder, nogi, brzuch napięty, pośladki też. Do tyłu trochę ramiona, tak, barki, klatka otwarta i szeroki uśmiech na twarzy. Uwaga, unosimy ręce wyprostowane do przodu, otwieramy klatkę, zamykamy, opuszczamy. Wdech i wydech. Na wdechu, wydechu. Wdech nos, wydech usta. Powtarzamy ładnie, zgodnie i już. Jeszcze kilka ćwiczeń, kilka razy. Aha, ostatni i już. Unosimy ręce do góry, tak, w dół, otwieramy klatkę, op, góra, dół. Wdech, wydech. Nie zapominaj leciutko sobie spokojnie oddychać, otwierać i zamykać. Jeżeli mój temp jest za szybki, rób to nieco wolniej. Ostatni raz, cudownie. Opuszczamy ręce. Uwaga, prawa ręka do ruchu i 6-8 razy wykonaj spokojnie każde ćwiczenie. Prosta ręka, proste plecy, napięty brzuch i jest. Druga ręka wyprostowana. Tak, cudownie Ci leci, bardzo fajnie. Jeżeli nie masz książki, to możesz wykonać bez książki. Dobrze, uwaga, a teraz jedna do tyłu i druga. Na przemian sobie, tak, spokojnie, ładnie. Jeszcze chwilka, 4, 3, 2, 1. Cudowne długie ręce. Tak, otwieramy klatkę, patrzymy na książkę do tyłu i tu. Wdech, wydech. Cudownie Wam leci, dziewczyny. Uśmiechy. Tak, dobry nastrój, niedziela. Zaczniemy aktywnie i fajnie. Tak, darujemy uśmiech. Tak. Ostatni. Otwieramy i jeszcze op i już. Uwaga, super. Nieco szerzej nogi, składamy książki i robimy przysiady. Uwaga i 1, 2, 1, 2. Cudownie, fajnie. 6-8 razy wykonać możesz spokojnie. Tak, aha. 4, 3, 2, 1. Cudownie. Jedna noga nieco dalej, stopa, tak. Jedna ręka tu, a druga tu. Sięgamy podłogi praktycznie do nogi, do stopy i otwieramy, patrzymy na książkę. Wdech, wydech, wdech, wydech. Zrób to ze mną, tak, a poczujesz tą energię.
Ten dobry przypływ ciepła i oczywiście dobrego nastroju. Cudownie. Teraz ostatni i już. Zmieniamy. Druga noga, stopa raz, dwa wyprostowana. Sięgamy podłogi, jeden, otwieramy klatkę, patrzymy na książkę. Wdech, wydech. Cudownie. Jeszcze kilka razy. Pamiętaj, w domu, czy na przyrodzie, czy na wakacjach gdzieś, 6-8 razy. I to jest super. Cudownie i już. Uwaga, tak, teraz książki mamy przed sobą i już. Przysiad unosimy do góry. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Jeszcze. Ostatni. Teraz tak, plecy proste. Rozluźniamy górę, tak, wdech, wydech. Jeszcze jeden wdech. No, powtórzymy jeszcze. Ok. I już na tym skończymy swoją poranną gimnastykę, ale wiesz, że możesz wykonać w dowolnej chwili z dobrym nastrojem i szerokim uśmiechem na twarzy. Pogodnej niedzieli, miłego dnia. Pa, pa!